Intermarche. Nieświeżo, drogo. Dzisiaj w tym odcinku będą zwariowane i przerąbane produkty. A teraz przerąbane oferty. Tabliczka z napisem uwaga kot. Jeśli wejdziesz do tej furtki, to kot cię ugryzie. Podrapie cię też i nie będziesz mógł żyć. Nie dotykać kota, bo cię drapnie i ugryzie. Cena sto tysięcy złotych i dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Następna promocja tego sklepu. Tabliczka z napisem uwaga zły pies. Zły pies wpuszcza nieznanych osób i nie wpuszcza znajomych. Jeśli dotkniesz psa, to pies cię ugryzie. Zostaniesz ranny, jeśli pies cię gryzie. Ma bardzo ostre kły. Cena trzy miliony złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć kunów greckich. Telefon komórkowy Realme siedem i. Ma bardzo rozbitą szybkę. Maksymalna pamięć telefonu to jeden gigabajt. Jeśli pliki albo aplikacje przekroczą ci limit miejsca, to telefon ci wybuchnie. Radzimy dodać blokadę ekranu, bo jak nie, to wybuchnie. Cena dziesięć milionów złotych. A teraz ostatnia oferta. Mikrofon radiowy Tracer. W tym mikrofonie ma głośny hałas i nie można go ściszyć. Jeśli przekroczysz limit głośności, to mikrofon ci wybuchnie. Cena sto miliardów złotych i dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć milionów dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. To wszystko na temat przerąbanych ofert w tym sklepie. Zapraszamy do naszych przerąbanych sklepów.